Cześć, witam was wszystkich serdecznie z tej strony Rafik i zapraszam was do oglądania kolejnego ekscytującego odcinka z fabuły Monster Hunter World. Znajdujemy się w bazie badawczej, musimy iść na Koralowego Pogórza na zadanie balonowe problemy. Jest to przydzielona misja fabularna. Podejdźmy do przewodniczki. Na Pogórzu Koralowym nie udało się nam znaleźć śladów Zora Magdarosa, ale drogą powietrzną powinno dać się bezpiecznie dotrzeć do gnijącej doliny. Założę się o wszystko, że stamtąd coś znajdziemy. Ruszamy. Zapatrzenie trzeciej floty. Nasi nowi goście wspomnieli, że możemy znowu przerobić naszą bazę badawczą na statek powietrzny. Czy to prawda? Co mogę dla ciebie zrobić? Tutaj możemy kupić, tak jak kupujemy w Asterze od kupca. Możemy sobie zakupić bombę, amunicję. To samo co w Asterze u kupca. Kupiec z kuźni. Dobrze, lecimy. Bez względnej zwłoki. Ruszamy.
All right!
Be careful.
Coś musimy zjeść.
Oh yeah.
Czy coś da nam atak? Atak. Wzrost ataku małe i wzrost obrony małe. Wzrost ataku średni. A, poprosimy to.
Tym razem przewodniczka nam coś upichciła. Dla odmiany. Jak nie zjemy w bazie, to zawsze, jeżeli wylądujemy w obozie, bo zdarza się, że nie możemy czasami wylądować, to zjemy tutaj zawsze na miejscu. Tutaj nam gra daje darmowe rzeczy. Przygarnijmy to i lecimy szukać Paulumu. Zawsze jak spotykamy pierwszego potworka, stworka, to szukamy śladów. I chcąc nie chcąc musimy grać solo, jeżeli byśmy chcieli grać multi. Zawsze musimy znaleźć najpierw i odtworzyć cutscenkę. Ślady musimy znaleźć i zobaczyć musimy potworka, stworka. Także najpierw musimy poznać, kim on jest i gdzie jest na mapie. Bo w tej chwili go nie mamy nawet na mapie. Tutaj na linie jak Tarzan. Mamy już niewiele tych śladów chyba do zebrania. Znaleźliśmy nasz balonik. Chyba nas widzi.
Paulumu. Przydasz się nam jako balon. Zapraszam cię tutaj. Muszę wyjąć tą siatkę. Dokładnie tak. Wpadłeś w moją pułapkę minową. Długi masz ten ogon. O, nadyma się jak balonik. Jeszcze rzuca wiatrem. Jeżeli jest w takiej formie, to nawet dobrze. Bardzo łatwo jest go trafić. Przyczepmy się do niego. Zmiękczmy go. Na chwilę stanął i doznał ślinotoku, więc mogliśmy go przytrzymać. O, ucieka. Nie mogę zrobić żadnej amunicji, ponieważ nie mam potrzebnych do tego przedmiotów.
Proszę, jak ładnie otworzyliśmy tutaj cały obszar. No ja sobie pójdę, uzupełnię sobie amunicję. O, w obozie masz do dyspozycji 5 udogodnień, które pozwolą ci przygotować się na następne polowanie. I mamy tu wymienione namiot, skrzynia, księga zadań, koleżkot i kantyna. Tutaj macie napisane, co robi namiot, księga zadań, szybka podróż.
You can change your weapons and armor here. Make sure you're always prepped and ready for what comes next.
Dokładnie. Tutaj możemy sobie zmienić faktycznie wszystko. Mamy tutaj zestaw naszych przedmiotów i sobie weźmiemy i lecimy dalej. Mamy już więcej naboi. I tu znajdziemy jeszcze jakieś dodatkowe ślady. Trzeba też pamiętać, że każda misja jest ograniczona też czasowo. Także trzeba się spieszyć. Nasz balonik odleciał. Tiziaku, stary znajomy. Widać już Paolumu.
Możemy go w ścianę rzucić. Palumo już ucieka najprawdopodobniej. Powinien mieć czaszkę. Najwyraźniej chyba kulał. Ucieka do swojego gniazda. Potem będziemy go gonić. Mam nadzieję, że wystarczy mi amunicji, ponieważ mamy jej dosyć mało. Mamy tutaj Palumu. Trochę pokrzyczę. A my dostaliśmy błyskowy strąg. Jak taki latający stworek jest wysoko, możemy go zmusić do lądowania. Strzelając do niego takim błyskiem.
Nice work, partner. Let's hurry back to the research base. I'm starving.
Pokonaliśmy Paolumu.
Zostało nam 5 sztuk amunicji. Dobra, zrobiliśmy zadanie, upolowaliśmy Paolumu. Można go złapać albo zabić. Chyba że jest napisane, że złapać, to tylko można go złapać. Weź wszystko oczywiście. Trochę poziomu koleżko kota, trochę łowcy. I wróciliśmy do bazy badawczej, do naszej pani kapitan. Nareszcie. Balony zostały podczepione i statek powietrzny jest gotowy, a wszystko dzięki tobie i temu inżynierowi powietrznemu. Przygotowania do naszej stronie również zostały zakończone. Możemy wyruszyć w drogę, gdy tylko będziesz gotów. Jest jednak jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć. Nie zawracaliśmy tobie głowy lotem próbnym, nie przeszkadza ci to. <laughs> Nie. Czyli czeka nas twarde lądowanie. Po prostu powiedz, kiedy będziesz gotowy i zaczniemy odpadać w głąb gnijącej doliny. Dobra.
Shouldn't you prepare before you head down to the Rotten Vale?
Co tam, przewodniczko? Ej, co się stanie z naszymi zapasami i próbkami, jeśli baza badawcza wzbije się w powietrze? A jeśli wszystko się przewróci, będę musiał od nowa wszystko porządkować. Cóż mogę dla ciebie zrobić? Tak. Możesz dla mnie zrobić to, że ja chciałbym zobaczyć, czy masz amunicję, ponieważ moja amunicja jest już na wyczerpaniu. Tak samo w skrzynce nie mamy już Możemy sobie kupić zapas. Nam się skończył. Jeszcze raz porozmawiać z panią kapitan. A tutaj jeszcze mamy. O, inżynier powietrzny. Ten, który zainstalował te balony z Paolumu. Właściwie zamiar ci o tym powiedzieć. Wędrowałem przez Pogórze, szukając materiałów do statku i tak sobie pomyślałem, poruszanie się po Pogórzu Koralowym byłoby znacznie łatwiejsze, gdybym skonstruował tu wyciąg linowy. Więc poprosiłem Centrum Zasobów o części, które potrzebuję. Myślę, że byłoby nam tu znacznie wygodniej, więc byłoby cudownie, gdybyś mógł mi pomóc. Dobrze. Pomożemy tobie. Pani kapitan, jeszcze coś?
Now is the time.
Jesteś gotowy na lot do gnijącej doliny? Nie. Świetnie, daj znać, kiedy będziesz gotowy. Zabiliśmy Paolumu. Naprawiliśmy statek. Myślę, że w następnym odcinku porozmawiamy z panią kapitan i udamy się w nieznane naszym nowym statkiem powietrznym. W tym odcinku to ja dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam was. Do następnego.